Sala ślubów w puckim ratuszu przeszła spektakularną metamorfozę. Koszt inwestycji to prawie trzysta czterdzieści tysięcy złotych.
W miejscu starej sali ślubów i pomieszczenia biurowego pojawiła się nowoczesna i elegancka przestrzeń.
Udało nam się wreszcie zrealizować projekt, który no, wydawałby się może niezbyt wielki, ale niezwykle ważny dla osób, które tutaj przychodzą po to, żeby przeżyć coś bardzo ważnego w swoim życiu, uroczystość zawarcia małżeństwa. Jesteśmy w nowej, w nowej odsłonie sali ślubów w Pucku, w naszym puckim ratuszu. Jest to zadanie, które zostało wykonane we współpracy z gminą Puck. Podzieliliśmy się kosztami tak mniej więcej pół na pół.
Cieszę się bardzo, że mogliśmy przystąpić do tego projektu. Gmina za aprobatą całej Rady Gminy Puck przeznaczyła kwotę sto dwadzieścia tysięcy złotych na ten remont. Kiedy pani burmistrz poprosiła o współpracę, o wsparcie finansowe przy remoncie tej sali, to, to absolutnie się nie zawahałem, a to z tego względu, że Urząd Stanu Cywilnego obsługuje prawie trzydzieści tysięcy mieszkańców z terenu gminy Puck. No, efekt jest oszałamiający, jest luksusowo, jest pięknie.
Koszt inwestycji to prawie trzysta czterdzieści tysięcy złotych.
Została stworzona piękna sala po prostu. Myślę, że dzięki temu przybędzie jeszcze ślubów. W zeszłym roku tych ślubów w sali naszej było około stu trzydziestu, wyznaniowych ślubów było osiemdziesiąt, czyli okazuje się, że to jest bardzo ważne miejsce. Coraz więcej osób właśnie bierze śluby takie właśnie tylko cywilne. Również w plenerze przybywa ślubów, ale tutaj zadbaliśmy o to, żeby te elementy, które były charakterystyczne, w tym meble gdańskie, no, były tym prawdziwym wow, prawdziwą ozdobą. One tu już stoją od dawna, ale zostały teraz wyremontowane tutaj pod opieką rzeczywiście ekspercką, więc one rzeczywiście pięknie się prezentują.
Zmiana jest olbrzymia. Jest tutaj połączenie dwóch styli, stylu glamour z stylem, który był poprzednio, czyli stare, piękne, odnowione meble gdańskie, które robią ogromne wrażenie. Sala przede wszystkim zyskała też przestrzeń, dlatego że zostały połączone dwa pomieszczenia, więc mamy teraz dużą przestrzeń, jasną, otwartą i wygląda przepięknie sala.
Pierwszy ślub w wyremontowanej sali odbędzie się już za dwa tygodnie. Udzieli go burmistrz Pucka.